Długo jednak trwało i mnóstwa wysiłków wymagało spożytkowanie tego wielkiego odkrycia. 40 lat potem mógł powiedzieć jeden z najsłynniejszych następców Champolliona, uczony Rouge, że nie ma już tekstów egipskich, których by odczytać i przetłumaczyć nie było można. Odcyfrowano bezlik dokumentów i o ile idzie o sens materialny, osiągnięto odnośnie do przeważnej ich liczby pewność zupełną niemal. Mimo to coraz bardziej utwierdzają się uczeni w przypuszczeniu, że poza sensem dosłownym napisów treści religijnej ukrywa się znaczenie inne, którego przeniknąć nie można. Hipotezę tę przyjęto ze względu na chwiejność i wieloznaczność mnóstwa wyrażeń i hołdują jej z konieczności egiptologowie najbardziej nawet obiektywni i najściślej naukowo sprawę traktujący, dodając zresztą zaraz, że nic hipotezy tej formalnie nie potwierdza. Jest tedy bardzo prawdopodobnym, iż poza religią głoszoną oficjalnie wobec profanów kryła się religia inna, przeznaczona dla kapłanów i osób wtajemniczonych, a właśnie owa hipoteza, którą przyjąć musieli uczeni, potwierdza zapatrywania okultystów, zwłaszcza neoplatońskiej szkoły aleksandryjskiej, na sprawę egipskich misteriów. Nie wchodząc w te problemy, widzimy, że źródła bezwzględnie i ponad wszelką wątpliwość autentyczne, jak Księga Umarłych, Księga Hymnów oraz zbiór sentencji moralnych Ptahotepa. Która to ostatnia współczesna piramidom książka jest najstarszym dziełem świata oraz liczne inne źródła zawierają dane, na podstawie których wytworzyć sobie możemy dokładne pojęcie o wysokim poziomie moralnym i czystości zasadniczych koncepcji teozoficznych Egiptu w czasach, kiedy jeszcze nie uległy zwulgaryzowaniu i nie przeistoczyły się w monstrualny politeizm, zawsze zresztą bardziej pozorny niż istotny. Czytając owe teksty widzimy, że im są starsze, tym więcej zawarte w nich nauki zbliżają się do tradycji hinduskiej. Drugorzędne znaczenie posiada kwestia, które z nich są starsze, a które młodsze, natomiast bardzo ciekawy jest problem wspólnego ich pochodzenia, jednego początku z czasów niepamiętnych, a prawdopodobieństwo takiej wspólnoty wzrasta coraz to bardziej, im dalej sięgamy w prehistorię. Z każdym wiekiem wstecz rysuje się jaśniej zupełna zgodność we wszystkich punktach zasadniczych. Jako przykład wystarczy przytoczyć wyobrażenie o Bogu, jakie wytworzyła religia egipska w zaczątkach swoich. W dalszym ciągu tego szkicu podamy odpowiednik hinduski oraz zestawimy obie teogonie, kosmogonie i oba systematy moralności, będące niezawodnie źródłem wszystkich teogonii, kosmogonii i wszystkich koncepcji moralnych ludzkości. Dla Egipcjanina, który dochował wiary pierwotnej, istnieje jeden, jedyny Bóg i nie ma innych poza nim. Jest on jedyną istotą bytującą w substancji i prawdzie. Tyś jest jedyny, a z siebie wynikły miliony istot. On stworzył wszystko, a sam nie był stworzony. Zawsze wszędzie jest substancją jedyną i zbliżyć się doń nie sposób. Jest jeden i sam, jest wczoraj, dziś i jutro. Jest Bogiem, który sam się Bogiem czyni, istnieje przez siebie, jest istotą podwójną, to znaczy sam siebie płodzi i spłodził wszystko od zaczątków istnienia. Róż powiada: Oto przed 5000 lat zabrzmiał w dolinie Nilu hymn wielbiący jedność bóstwa i nieśmiertelność duszy. Wiara w jednego najwyższego Boga i jego atrybuty Stwórcy i prawodawcy człowieka, któremu dał duszę nieśmiertelną, oto pojęcia pierwotne, tkwiące niby niezniszczalne diamenty w napływisku mitologicznym, nagromadzonym przez wieki, jakie przetoczyły się przez tę starą cywilizację. W definicji Boga powyżej przytoczonej nie ma naturalnie owej przenikliwości, subtelności, ni głębi metafizycznej, nie ma owej trafnej ekspresji czy wspaniałości wyrażenia, jakie odnajdziemy w definicji hinduskiej.